Serdecznie moim gościem Szymon Bieryt, Libella Truck F C.
Witam.
Szymon, czy z założeniem po powrocie, po wakacyjnej przerwie dzisiaj w pierwszym meczu było to, żeby utrzymać pozycję lidera?
No tak, zdecydowanie. Chcieliśmy po prostu wygrać ten mecz, no ale niestety się nie udało.
Jeszcze nie wiemy, czy go utrzymacie, bo jeszcze Gotoma gra ostatni pojedynek, ale wracając do pojedynku Nano Zano House. Ja uważam obiektywnie, że chyba ten remis y, nikogo nie krzywdzi, że chyba jest sprawiedliwy. Fajny mecz, wysoki y, poziom. Czy zgodziłbyś się z tym, co powiedziałem, że nikogo nie powinno to krzywdzić?
No tak, no my mieliśmy sytuację, oni mieli sytuację, więc moim zdaniem naprawdę no remis jest no dobry, nie?
Dzisiaj obydwie drużyny troszkę chaosu. Nie jest to krytyka, ale taka konstruktywna mowa. Skąd ten chaos właśnie? Bo dzisiaj pod bramką mieliście swoje sytuacje, żeby dobić i oni mieli swoje bramki, żeby więcej strzelić, a nikomu się więcej nie udało niż po jednym golu.
No tak, no bramkarz ich naprawdę bardzo dobrze też zabronił mecz chyba dla mnie życia. No dużo bardzo nam obronił sytuacji, no ale no to też przez to, że była teraz przerwa, nie? My żeśmy nie grali praktycznie w ogóle, no i przez to no tak się stało.
Z jakim nastawieniem przystępujecie do rundy rewanżowej?
No każdy mecz wygrać i po lidera, nie?
Chcielibyście awansować na przyszły sezon do wyższej klasy?
No tak, zdecydowanie. Takie były nasze cele od początku.
A jakie są wasze cele na właśnie przyszłoroczne rozgrywki? Wiem, że to dużo czasu, ale interesuje was bardziej miejsce w pierwszej trójce, wygranie ligi, czy rzeczywiście myślicie o tym awansie, żeby grać dalej?
No zdecydowanie za rok, jak awansujemy do drugiej ligi, no to zdecydowanie ją wygrać.
Jeszcze jedno takie pytanie odnośnie drużyny Nano House. Dzisiaj ten ciężki mecz i śmiało możesz powiedzieć chyba, że e, twardy dzisiaj ten mecz. Tak naprawdę oni nie ustępowali i wy chyba też nie.
Tak, tak, naprawdę bardzo twardy mecz, no ale no nikt nie odstępował, no i dlatego nie.
Widzimy się za tydzień. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.